Hej, witam w Auto Start Test i zapraszam na test spalania w nowej Kii Sportage z napędem hybrydowym. Ok, zanim zacznę, jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz do udzielania się w sekcji komentarzy, co jest niezwykle istotne dla rozwoju kanału oczywiście, oraz zapraszam Was na mój profil w serwisie Patronite, w którym zbieram na bułki. A tak na poważnie to witam Was w kolejnym teście spalania, tym razem w Kii Sportage piątej generacji z napędem hybrydowym. Zanim zaczniecie krytykować, krótka uwaga na początek. Test spalania, czy też moje testy spalania robię w zupełnie inny sposób. Wybieram trasę, tak zwaną trasę trudną oraz jadę w dwa kierunki, czyli jadę z punktu A do punktu B, z punktu B do punktu A z powrotem. Połowa trasy w jedną stronę to jest miasto, druga połowa tak zwane country road, czyli prędkość maksymalnie do 95 km na godzinę, czyli 60 mil. Bardzo kręta droga, głównie pod górę, trochę zjazdu w dół, czyli ta pierwsza jakby trasa jest trudniejsza od tej trasy powrotnej, mniej więcej 17 mil, czyli tak powiedzmy jakbyście jechali do pracy gdzieś tam poza miasto. To jest raz. Druga sprawa, bez eco drivingu, bez jakichkolwiek trików oszczędzających benzynę. Tak, jeżdżę na co dzień hybrydą, wiem jak to robić, ale chodzi o to, żeby pokazać Wam jak najgorsze spalanie w tym samochodzie. Dlaczego jak najgorsze? To jest bardzo istotne. Dlatego, że udając się na jazdy testowe, czytacie też, czy też oglądacie inne kanały i nagle widzicie, że o Jezu, ten samochód tam, nie wiem, spala litr na 100 km. Co też nie jest prawdą, ponieważ no, oni to muszą w ten sposób pokazać. Ja to pokazuję od tej gorszej strony, dlatego że już na dzień dobry wiecie, czego możecie oczekiwać, idąc na jazdę próbną. Jeżeli znacie eco driving, potraficie się tym posługiwać, lubicie taką jazdę, no to wówczas wasz wynik będzie lepszy od mojego. Jeżeli nie, to będzie taki sam, a może nawet i gorszy. Dlatego to jest to, co ja zawsze powtarzam, że hybrydą należy nauczyć się jeździć. Ruszamy. Kia Sportage piątej generacji, samochód napędem hybrydowym, ta sama jednostka 1,6 plus cały zestaw elektryczny. To jest to, co znamy już z modelu Niro oraz z modelu Sorento. W Sorento ten zestaw nie zdaje egzaminu. To Wam o tym mówiłem w moim teście Kia Sorento nowej generacji. Sportage jest troszeczkę inaczej, chociaż tutaj na dzień dobry już to rozpędzanie samochodu na tym krótkim odcinku, na którym przed chwilą jechałem, do 60 mil na godzinę, czyli 95 km. Całkiem sprawnie rozpędza ten samochód. Dobra, w temacie spalania na chwilę obecną 3,3 mile i 33,3 mpg. No to, czyli tak to jest to, co zawsze powtarzam. Hybrydą na krótkie odcinki, no hybryda zwyczajnie się nie nadaje na krótkie odcinki. Tutaj te ponad 5 km i taki, no nazwijmy to szczerze, słabiutki wynik spalania.
Dobra, słuchajcie, za mną 7,9 mil, czyli praktycznie już prawie 8 mil zrobiłem i mam spalanie 38,3 mpg, czyli jest, ja bym powiedział, słabo, jest słabo, a nawet bardzo <laughs> słabo. Tutaj, jeżeli komuś zależy naprawdę na osiągach, z tym, że tak jak powiedziałem wcześniej, na chwilę obecną te 8 mil przejechałem tylko i wyłącznie w mieście, to zrobiłem dokładnie taki krótki odcinek, to było może mila niepełna, czy też mila jedna, czyli 1,6 km, gdzie było właśnie, nie było jakby ograniczenia prędkości, gdzie mogłem troszeczkę depnąć, ale naprawdę ten krótki odcinek nie zaważył na tym, że teraz moje spalanie jakby gwałtownie spadło. Ono mniej więcej non-stop się utrzymuje na tym samym poziomie. Teraz wyjeżdżam z miasta, mam 38,6 i za chwilę będę jechał szybciej, będę jechał często pod górkę, dlatego moje spalanie będzie również kijowe, że tak powiem. <laughs> W kij będzie spalanie kijowe, ale tak czy inaczej, jak na tę wielkość tego samochodu, na całkiem sporą moc i na wrażenia z jazdy, to tutaj nie ma co nad tym płakać. Jeżeli chciałbym mieć samochód, który da mi duże oszczędności, to wybrałbym ten model z napędem hybrydowym, ale w wersji plug-in. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Mamy 14 mil pokonanych w moim, nazwijmy to, agresywnym stylu jazdy, co też daje nam 15,9 mpg. No, nie są to wartości hybrydowe, których chciałbym doświadczyć. Jeżeli troszeczkę bym pojechał teraz może bardziej delikatnie, może bym coś osiągnął, lub bądź też w dalszej trasie. Na chwilę obecną no nie ma żadnej rewelacji. To jest moje zdanie na ten temat. No, zobaczymy za chwilę, mam jeszcze może 3 mile, 3 mile do punktu docelowego. No i to się nie skończy nawet na 40. No ale cóż, życie. Dobra, słuchajcie, pierwsza część, że tak powiem, zakończona mojego testu spalania. 18 mil przejechanych, 38,2 mpg. Jak na chwilę obecną, w sumie zajęło mi to godzinę, dlatego że ponad pół godziny jechałem przez miasto w ogromnym korku. Czy to jest ok spalanie? Powiem tak, na moją dynamiczną jazdę, zarówno przez krótki odcinek w mieście, jak i poza miastem, gdzie już jechałem naprawdę bardzo dynamicznie, to to jest bardzo dobre spalanie. Wydawało mi się, że nawet mógłbym mieć 30 mpg, <laughs> ale jest 38, czyli jak na to, no to jest ok. Jest ok. W drugą stronę za chwilę zobaczycie wynik, czy też rezultat z drogi z powrotem. I wydaje mi się, że w tym momencie zobaczycie zupełnie inny wynik, dlatego że ta droga tutaj w tą stronę jest bardziej wymagająca, to jedziemy głównie pod górkę praktycznie cały czas. W drugą stronę jedziemy z górki, tak więc no, jest jak jest. Dobra, słuchajcie, mamy rezultat, który mnie zaskoczył. Droga powrotna, która zajęła mi troszeczkę krócej.
Fakt, że nie zrobiłem 18 mil, dlatego że muszę jeszcze zatrzymać się w sklepie, ale to już jakby zbyt wiele nie dało, bo dałoby to jedno MPG do góry na pewno podejrzewam, bo teraz już końcówkę jechałem do góry, a było już nawet 62, było już nawet 62, czyli jest ok. Droga powrotna 56, nie mogę tego jakby zsumować razem z tamtą poprzednią trasą, dlatego że no tak to jest w Kii, że po prostu no się resetuje. Mamy jedno jakby ogólne tam jedno spalanie, potem jest spalanie od tankowania oraz spalanie z ostatniej przebytej trasy. To jest to z ostatniej przebytej trasy. Od tankowania, zobaczcie, jest 42, ale tak jak mówię, no tutaj ludzie różnie jeżdżą, przeważnie klienci, którzy przychodzą na jazdę próbną, guzik wiedzą o <laughs> eco-drivingu i tak dalej. Tak więc jest jak jest. Na chwilę obecną 56, czyli powiedzmy, że średnia tam było 38, tu jest 56, dajmy na to 45 średnia bez eco-drivingu oraz tego typu technik. To jest naprawdę dobrze, jak na ten samochód, na samochód, który tak naprawdę no nie jest Priusem, tylko jest zwykłym samochodem z napędem hybrydowym, to jest naprawdę dobrze. Powiem tak, gdybym używał technik eco-drivingu oraz tego typu historii, czy też zabawy, to podejrzewam, że miałbym bez problemu jakąś średnią moją 50 mpg. To jest takie naprawdę już byłoby dobrze przy tym samochodzie. Tak więc nie jest źle, a miałem pewnego rodzaju obiekcje co do tego, no ale i zastrzeżenia, no ale <laughs> droga powrotna jakby przywróciła mi uśmiech na twarzy i jestem mega zadowolony. Dobra, to tyle jeśli chodzi o spalanie w nowej Kii Sportage z napędem hybrydowym. Zapraszam do oglądania wrażeń z jazdy oraz szczerze o wnętrzu. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim spalaniu, czy to jest akceptowane według Was przy tego typu samochodzie, czy wolicie jednak wersję, wolelibyście wersję benzynową, bądź też wersję z dieslem. Tak więc jeszcze raz zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do udzielania się w sekcji komentarzy oraz na profil w serwisie Patronite. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.